Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. On jest trochę, wiecie, jeszcze nowy w tym i nie wie, że trzeba patrzeć się w drugą stronę. Witamy Was w piękny dzień. Ja tu chciałam o jesieni, chociaż w sumie w jesieni, no może być słoneczko też, ale ostatnio u nas jest tak zimno, że dzisiaj to była już ta noc, kiedy wskoczyła, wiecie, długa piżama z długim rękawem. Bo już nie da rady w krótkim, nie dam rady po prostu już wystawić stopy poza kołdrę, bo się robi zimno, to już jest dla mnie jesień, także jest czas w tym momencie wystawić wszystkie ozdoby jesienne. Zygi tutaj siedzi, jakbyście chcieli wiedzieć, jest bardzo zainteresowany, co robią sąsiedzi, bo on taki jest, wiecie, taki trochę zoom, <laughs> a sąsiedzi sobie budują altankę i on musi wiedzieć, no gdzie to, byś chciał wskoczyć na okno? No nie ziewaj mnie tu w twarz, proszę cię. Tak by tak chciał. A jeżeli chodzi o stukanie, to mój mąż wymienia jak się nazywa, te listwy takie, co są pomiędzy drzwiami, tam gdzie są framuga, bo zorientowaliśmy się, że są złote, a nie mamy już brązowej podłogi i w sumie bez sensu są <laughs> złote i wymienia na szare. Będzie też listewki naokoło, także może być trochę stukania, ale spoczko. Także ja będę układać wszystkie ozdoby. Jest ich dużo mniej niż myślałam. Aha, to ty sobie poszedłeś, dobrze, to ja się pozwoli, że się tutaj przesunę. Jest ich dużo mniej niż myślałam. Gdyby nie to, co kupiłam w Polsce, to bym praktycznie nie miała nic. Wydaje mi się, że no powinna mieć więcej. Czy ja ich nie mogę znaleźć? Czy ja ich nie mam? Musiałabym chyba oglądać stare vlogi. Także to, co przywiozłam z Polski, czyli te dwie dynki, tutaj mam i do kuchni. Muszę w ogóle kupić pieprz, bo ja mam młynki, ale sorry, ale chciałabym w tym też mieć, <laughs> także muszę kupić zmielony pieprz. Z zeszłego roku to mam, wydaje mi się, że ja kupiłam to w zeszłym roku w TK Maxie, ale one są tak boskie i one były naprawdę niedrogie, także musiałam, a to nawet nie wiem gdzie, pewnie w Funciaku, taką białą dynkę i tyle mam ozdób, plus oczywiście te dwie poszewki, obleczki. To sobie w salonie wymienię te i mam, i w zeszłym roku też kupiłam ten bieżnik w dynie. Żałuję teraz, że nie są w pomarańczowe, byłoby fajniej. No ale już takie mam, to taki położę. Także tyle. Także dzisiaj jedziemy kupić jakieś ozdoby.
Kupić jakieś ozdoby, nie jakoś nie wiadomo co, ale bym chciała sobie coś kupić, bo w ogóle mi się zastanawiam się nad wieńcem na drzwi. Nigdy jakoś nie chciałam mieć wieńca na inny okres niż zimę, bo na święta zawsze mam. Ale coraz bardziej mi się podobają, więc jadę do The Range. Dawno w tym sklepie nie byłam, bardzo dawno. Ale właśnie widziałam u jednej dziewczyny, jakie są ładne ozdoby i kubek. A to wszystko przez moją siostrę. Bo najpierw pokazywała mi te kubki w kształcie dyni. Pomarańczową ma i białą z Sinsay, a potem jeszcze w Pepco kupiła sobie jedną i teraz myślę o drugiej, żeby miała obydwa kolory. I tak, to przez nią, a miałam nie kupować, bo już nie potrzebuję, przecież mam Hello Pumpkin i mam tą szklankę w listki, po co mi jeszcze dynia? No teraz mi jest potrzebna. Także zobaczę na tą w... <laughs> Jaki wesoły! Zobaczę na tą w The Range, obok jest jeszcze HomeSense, na pewno tam zaglądnę. Ale dawno nie byłam i wiecie co, moja fryzjerka powiedziała mi, że ona właśnie teraz wywozi rzeczy do Polski. Ja mówię, że właśnie ile sobie nakupiłam rzeczy w Polsce, te kubki, talerze. No mówi, że ona te rzeczy, co na polskich dziewczyny w Polsce kupują, widzi w The Range. Także ja to muszę sprawdzić, muszę sprawdzić, po co wchodzisz po to łóżko, nie wiem. Ja to muszę sprawdzić, także podjadę do The Range przy okazji HomeSense i chyba muszę skoczyć na kawę dyniową, bo jeszcze nie piłam. Ostatecznie nie kupiłam. Jest tam Starbucks, jest mega droga ta kawa, bardzo jest za droga moim zdaniem. Ale nie ma innego tam sklepu, gdzie mogłabym kupić dyniową. Także myślę, że taką jedną sobie wypiję, żeby, wiecie, tak już było oficjalnie jesiennie. <laughs> I ogólnie będę robić też zakupy spożywcze dzisiaj. Ja w zeszłym tygodniu Adam był, także Adam tutaj ma trochę do roboty w domu, także powiedział, żebym ja pojechała w tym tygodniu, więc i muszę do polskiego sklepu podjechać znowu. A ja to tylko polski sklep i Tesco, prawda? To Wam pewnie nie będę pokazać, ale po konkretną rzecz potrzebuję kupić, bo widziałam czekoladki pistacjowe. Jakieś czekoladki były właśnie pistacjowe, taka bombonierka. Chciałam kupić dla koleżanki z pracy, bo miała urodziny, to tak podjadę przy okazji i kupię, co tam jeszcze potrzebujemy. No ale głównie jedziemy na jakieś, oglądać jakieś ozdoby jesienne. Ej, a w ogóle ostatnio pierwszy raz, oj, to będzie jako moja ozdoba też, znalazłam kasztany w Anglii. Nigdy ich wcześniej nie widziałam, nie wiem, myślałam, że chyba ich nie ma. A okazało się, że gdzieś, gdzie często chodzimy, to wszystkie te drzewa po kolei to są właśnie kasztanowce.
I oczywiście, bo my jesteśmy czasami tymi rodzicami, którzy w ostatnim momencie muszą zorganizować coś do szkoły i okazało się, że tak, mieliśmy przynieść dary jesieni do szkoły i mój mąż przed szkołą, jak zaraz zanim pojechali do szkoły, leciał po prostu szukać liści. Ja miałam szyszki, dobra, więc ja zbierałam szyszki, a on leciał po liście i przyniósł kasztan i tak się zdziwiłam, bo nigdy ich nie spotkałam, więc nie wiem gdzie, ale chodzę naprawdę po parkach, nie wiem, że nigdy <laughs> nie zauważyłam kasztanów. Dobra. A i w ogóle, Boże, zapomniałam o najważniejszym. Mówiłam Wam, że właśnie od Ewy, od mojej fryzjerki dostałam coś i już to używam. Jest to, uwaga, ekspres do kawy. Dostałam ekspres do kawy po prostu. No, brak mi słów, no brak mi słów. Zawsze jak jeżdżę do mojej fryzjerki, to robimy właśnie kawkę. Jeżdżę na taką dobrą kawkę, bo to jest ekspres, taki wiecie, co mieli kawę. I ogólnie Ewa nie jest kawoszem. I w ogóle kiedyś często przyjeżdżała do mnie robić włosy, to nigdy nie piła mnie kawy. Ona zawsze herbatę pije i mówi, że nie używa tego ekspresu. Teraz ma jeszcze super ekspres w pracy, to ona sobie wypije kawę w pracy i w domu już nie pije, więc raz na ruski rok włączają ten ekspres i on się zapycha tam, bo po prostu jest nieużywany. I stwierdziła, że nie potrzebuje tego ekspresu i pomyślała, że jakbym chciała, to mogę sobie go wziąć. <laughs> Także muszę jej coś fajnego kupić, bo nie chciała nic za niego oczywiście. Także coś na pewno kupię, jak będę jechać na Starbucks robić włosy. Ale mam super ekspres. Dokupiłam właśnie tą część, która jej się tam zapychała. Stwierdziłam, zamiast czyścić ją, to po prostu można dokupić tą część, żebym miała nowiutką. Już go rozpracowałam całego i jestem zadowolona, bo taki ekspres mi się właśnie marzył. Taki duży, żeby mi mielił kawę, że mogła sobie spieniać mleko. I po prostu jestem mega zadowolona, to Wam też pokażę. A tu jest Ziggy. <laughs> Sobie tutaj po prostu tak, nie wiem, co się wydarzyło, nie wiem, co autor miał na myśli. Here she is, moja nowa miłość. Muszę dać jej na pewno jakoś na imię, bo będziemy best friends forever. Także taki ekspresik dostałam, jest przepiękny. Taki chciałam właśnie, żeby mielił kawę, żeby spieniał mleko. Ten spieniacz zostawię w ogóle. To jest życie ze mną, widzicie? Muszę to polecić. Bo tam sobie ładował tutaj <laughs> telefon. Ten spieniacz zostanie na pewno i tak, bo ja go używam też do podgrzewania mleka na gorącą czekoladę. Jak tu robię matcha latte, mrożoną kawę, bo zimne mleko też spienia, także to zostaje, to jakoś nie pozbywam. To jest tylko może w końcu, tylko nie wiem, czy to na migdałowym też, ale jak będę Adamowi spieniać, to może się w końcu nauczę malować na kawie, jeżeli nauczę się porządnie spieniać mleko. Także jest szansa, jest szansa. Także jestem zadowolona, piękna.
I no, taką maszynę chciałam, marzyłam i mam. Tutaj mamy podusie, śliczne są. W ogóle muszę sobie odświeżyć już te, które mam normalnie, ale bardzo ładnie się prezentują. Mam nadzieję, że Zygi się do nich nie dobierze, bo on lubi zrzucać moje te pszczółki, strasznie nie lubi jej. Ale pięknie wyglądają w ogóle tak ładnie tu Sinsay Home, elegancio. W ogóle muszę sprawdzić, kiedy jest pumpkin picking w tym roku, bo w zeszłym roku prawie przegapiliśmy. Tutaj te dynki położę sobie na stole. To w ogóle chyba jednak przeprasuję jeszcze raz, bo te zagięcia mi się nie podobają. Więc <laughs> jak będę prasować, to sobie jeszcze raz to przeprasuję. Ale fajnie to wygląda, zwłaszcza do tej drewnianej miski. I ogólnie ja lubię, jak to jest ładnie, bo jednak tutaj pracuję, tutaj jemy posiłki praktycznie zawsze. Także lubię, jak to jest ładnie i myślę, że koniecznie na nowy rok, jak już będziemy ściągać świąteczne ozdoby, muszę kupić jakiś ładny bieżnik albo jakieś ładne maty, bo taki pusty stół mi się nie podoba. Dużo lepiej wygląda, jak ma coś tutaj położone, także fajne, fajne jest to, tylko zdecydowanie muszę, bo <laughs> strasznie mi przeszkadza ta linia, także muszę przeprasować, ale fajnie. To jest ta podkładka z Action, a te dwie ozdoby tutaj po prostu pod telewizorem sobie położyłam zamiast tego domku, który są od siostry, także to będzie tak troszkę jesienny vibe. Zobaczymy, czy jeszcze mi się coś uda kupić, ale tutaj też nie chcę mieć za dużo, bo już wiecie, już mam to i tego kwiatka, także nie chcę za dużo tutaj nawalić rzeczy, ale to mi się zdecydowanie podoba, jakie słodkie. Właśnie, jak pójdę do TK Maxx, nie, do Home Sense, czy jak będą jakieś ozdoby, o nie, możliw, że coś przyniosę. Wydaje mi się, że pierwszy rok ja się tak cieszę na zdobienie na jesień domu. Bo jakoś tak nigdy nie do końca, chyba dopiero koło Halloween wyciągałam coś tu z tymi te pojedyncze ozdóbki, które mam, a w tym roku jakoś tak nie wiem, co się dzieje. O co come on? Nie wiem, czy to przez to, że z tym ogródkiem tak ładnie wyszło. Teraz chciałabym jeszcze coś w domu. Także mam nadzieję, że coś fajnego uda mi się kupić w The Range albo w innym sklepie. Także jeszcze coś bym chciała, jeszcze bym coś chciała, jeszcze malutkiego takiego. A tutaj w ogóle położyłam tą solniczkę i pieprzniczkę, idealnie pasują, no po prostu idealnie. I chciałabym właśnie tutaj coś kupić, myślałam może jakiegoś ładnego sztucznego kwiatka, bo teraz koszyczka nie potrzebuję, tutaj wcześniej były moje kapsułki do kawy, także na coś to wykorzystam, ale jest mi to niepotrzebne, ale potrzebuję coś tu mieć, żeby zasłonić ten kabel, co tam jest od spieniacza. Także zobaczę właśnie teraz, jak będę w The Range i w HomeSense. Może coś akurat znajdę, coś by przydało mi się, albo jakąś Nie wiem, no jakąś ozdobę wydaje mi się, bo nie mam tak nic, co bym potrzebowała, żeby, wiecie, tutaj leżało do takiego typowego, co by pomagało, nie wiem, w gotowaniu czy robieniu kawy, bo to w sumie taki kącik kawowy, także chyba kwiatek. No, ale super, super i to mi się strasznie podoba. Także sól już napełniłam, ale pieprz muszę kupić zmielony, bo ja mam tylko właśnie taki w ziarenkach, bo mam ten do, wiecie, mielenia na świeżo. Kawka wychodzi wyśmienita, zawsze mi mega smakuje, jak u Ewy piję kawę. Tu akurat dostałam jeszcze właśnie resztki tej kawy, to jest Lavazza. A w sumie jak będę w Home to może popatrzeć na jakąś kawką. Może, może, ale przepyszna wychodzi. Adam też jest bardzo zadowolony. Też już się nauczył obsługi, także od razu jak tylko wszedł i włączyłam, to powiedział, naucz mnie, jak mam używać, ja też chcę robić. <laughs> Także oboje jesteśmy mega zadowoleni. Ale tak, na pewno teraz muszę patrzeć na jakąś kawkę, bo nie wiem, czy będzie... Na pewno będziemy mieli jeszcze rozpuszczalną na wypadek w domu, ale widzę, że Adam robi sobie tylko taką. Także myślę, że głównie będziemy kupować taką. Dotarłam, idziemy do The Range. Mam nadzieję, że będą kubeczki. No proszę, proszę. Jak tu pięknie. Drzewka. O, jaki ładny pan z dynią. Czy z kubkiem? Nie, on ma kubek z pumpkin Spice latte. Ojej, ale te ładne. Może coś takiego do mojego wazonu, bo tam nie ma nic jesiennego. Takie ładne. Wieńce są takie, nawet z taką jakąś wiewióreczką. Albo pomarańczowe. Fajne do postawienia, ale strasznie duże, także za duże jak na mój dom. To jakie urocze. Pumpkin patch. To też takie bardziej jak lubi ktoś bieli, beżu. Drewniana dynia. Girlandy. Też fajne. Mamy cytrynki. A tu bazie w ogóle. Jakie to super. Pumpkin spice and everything nice. Hello autumn. Ten pan też piękny. Hello. Rzeczywiście ładne są te talerze, coś takiego jak kupowałam w Polsce. To śliczne. Te też. No musiałabym mieć kompletów, jakbym to wszystko chciała mieć. Są też szklanki i te misie do góry nogami. Jakby ktoś chciał. Patrzcie, jakie śliczne te kubeczki. Ale chciałam właśnie tą dynkę.
Ale białą. Chyba biała mi się podoba. To jakie fajne. Ten też. Patrzcie, co można kupić w The Range. Wedla. Kubek jest, ozdoba jest, także teraz TK Maxx. Jakoś te wieńce nie do końca mi się podobały, zwłaszcza że one są sztuczne, to one musi mi się podobać, bo to nie będzie na jeden rok. Także zobaczymy, co tutaj mają. Kubeczki oczywiście. To fajne. Ozdób masa, ale taka typowa na Halloween, także nie to, co ja szukam. O. O. Ej, ale cute. Strasznie się podoba i jest mniejszy. Jakoś tak nie wiem, czy jestem gotowa na taki wielgachny. W ogóle jakieś świąteczne coś. Wiosenne. Ale i te pastelowe kolory, ta dynia taka śliczna. Wszystkie. Chyba wezmę sobie i zobaczę. Jak stwierdzę, że jest za mały, to w przyszłym roku kupię większy. Ale kurde, jakoś ten jest ładny, ale taki wielgachny. Ja zawsze kupuję te małe, Boże, świąteczne też. Większe oczywiście od tego, ale nie wiem, chyba będzie fajnie. Chyba go wezmę. The Range Wedel, a w TK Maxie Wawel, proszę. Kasztanki, tiki taki malaga. Jakie były wasze ulubione, bo moje kasztanki. Wiedziałam, że HomeSense mnie nie zawiedzie, także mam co miałam. Kupiłam też kwiatuszka do kuchni koło ekspresu i teraz idę po kawkę. Mogę oficjalnie włączyć jesienny mood, ponieważ mam dyniową kawkę, jest przepyszna. I wzięłam sobie muffinkę, bo akurat mieli trzy moje ulubione muffinki z Starbucksa i to jest cytrynowa z makiem. Jest tak pyszna, że jak akurat jestem w Starbucksie, to zawsze biorę sobie muffinkę, jeżeli tylko mają. Dobra, polski sklep załatwiony, jestem pod Tesco, kawka do pita. I muszę wam powiedzieć, jeżeli chodzi o kawę, to zdecydowanie za droga, ale nie miałam żadnej innej, wiecie, kawiarni w pobliżu. Ale była idealna, idealny smak, idealna słodycz. Super. W tym roku nie kupowałam syropu, bo jednak te wielkie butelki to jest za dużo. Mój mąż akurat nie lubi pumpkin spice latte, także muszę ją całą mi sama wypić i to jest, kurde, za dużo. Także pewnie jeszcze kilka razy wypiję na mieście, ale zdecydowanie cała butelka to byłaby syropu, to byłoby za dużo. Jeżeli chodzi o Starbucksa, to jedyne, co robi Starbucks, a inne kawiarnie do tej pory jeszcze przynajmniej nie znalazłam, to jest na święta eggnog latte, które ja ubóstwiam. Niestety tylko tam można je kupić i przynajmniej raz, zwykle dwa, idę sobie na tę <laughs> kawkę do Starbucksa. Próbowałam kupić sam ten eggnog, ale Nie jest łatwe to do dostania. Myślę, że tylko, że to nie jest taki angielski napój. Nie wiem. Kiedyś znalazłam na Amazonie, ale to chyba czteropak trzeba było kupić. Także mam nadzieję, że się to pojawi w większej ilości kawiarni i będzie można kupić to po takiej bardziej normalnej cenie. Ale na pewno chociaż jedno w roku musi wjechać eggnog latte. Ale póki co mamy sezon na dynię. No, a ja lecę zrobić szybko zakupy, to już pewnie będzie, chociaż tutaj też mogą mieć ładne ozdoby, bo Tesco też ma ładne rzeczy do domu, także zobaczę. No i oczywiście zakupy spożywcze. Takie rzeczy w Tesco. Hello Pumpkin. Nawet moja torba na zakupy doczekała się w końcu odpowiedniego sezonu. A i u nas w Tesco są produkty Under Armour. No to też śliczne. Dużo większy za 3,50. Też ładne. Bardziej Halloween. Śliczna ta latarenka drewniana. Też jest ładna. Ładne rzeczy można właśnie w Tesco. Takie lusterko. Super. Dobra, lecę do domu. Wygląda na to, że byłam w sklepie cały dzień. Jak wchodziłam, to świeciło słońce. A teraz proszę. Czy jesteśmy, wiecie, już w tym okresie, kiedy jeszcze miesiąc temu o tej porze świeciło słońce. Pakuję zakupy i lecę do domu. Dobra, przychodzę Wam szybko pokazać tylko kilka rzeczy, które kupiłam i pożegnać się. Bardzo profesjonalnie oświetlona moją lampką do robienia makijażu. <laughs> Ale już widzicie, jakie jest światło. Musiałam wyciągać całą lampę. W Tesco kupiłam sobie piżamę. Ale nie dość, że wydaje mi się, że ona po prostu jest stworzona dla mnie, więc musiałam. Nie dość, że była na promocji, to jeszcze jest teraz 25%. Często robią w Tesco właśnie tak na wszystkie ubrania, także nawet jeszcze są te procenty odjęte z przecenionych rzeczy. I to jest piżama z awokado i jajkiem. <laughs> To w ogóle to jajko jest tak naszyte. I spodnie w awokado i jajka. <laughs> To jest po prostu... To jest stworzone dla mnie. To jest napisane Weekend Brunch Club. Okej. Ale super. I ona kosztowała normalnie 16, a ostatecznie zapłaciłam 7, chyba 12 pensów, coś takiego, 7 z pensami. Także w Tesco z takich fajnych rzeczy kupiłam piżamę. Po prostu jedzenie, już to wszystko jest rozpakowane. No i w tym W HomeSense kupiłam właśnie ten wieniec, który pokazywałam, ale jest przepiękny i strasznie mi się podoba. Prześliczny, tak dużo jest, wiecie, wszystkiego, także super. Kupiłam taki ostatecznie, przy kasach leżały, bo oglądałam na górze i żadny mi się nie spodobał i potem się zastanawiałam, czy naprawdę chcę kwiatka, bo wszystkie wyglądają tak brzydko, może coś innego tam postawię, ale przy kasach stały te i ten mi się tak strasznie spodobał i też doniczka śliczne. Także wzięłam sobie tego i on będzie stał koło ekspresu do kawy. On kosztował 6,99. Wieniec kosztował 8,99. Tak, i w the range kupiłam właśnie to wrzucę, wsadzę sobie do wazonu na stole, żeby był taki akcent jesienny. Tam te kwiaty zostawię, ale po prostu dołożę to i będzie też taka dynka. Fajnie, bo pod kolor tych, co są właśnie, co tam mi leżą, te kasztany jeszcze sobie tam położyłam, także super. To w ogóle nie było cen nigdzie, więc sprawdziłam na Paragonie, to kosztowało 3,99, myślę, że bardzo tanio. I ten kubek, no jest przepiękny, kosztowało 2,99. Bardzo fajny, ma takie jakby plamki. I taki spory jest. Jest taki spory, taki dalny i też taki biały, więc myślę, że długo będę z niego korzystać. Mi się zdarza w świątecznym pić w lecie, także spoko. Ale myślę, że ten był fajny. Były też właśnie pomarańcze, a pokazywałam wam, to wiecie. Także to kupiłam. Także z takich ozdóbek trochę kilka rzeczy nowych się pojawiło, więc będzie teraz tak ładnie, bardzo jestem zadowolona. Do tego właśnie Adam cię wymieniał, to mówiłam wam, i wymienił, już jest zrobione, posprzątane, także był mały bajzel, bo okazało się, że trzeba było docinać deski, bo tam nie było miejsca, o, dajcie spokój. Ale teraz to fajnie wygląda, bo to złote to rzeczywiście w ogóle nie pasowało. W ogóle nie przyszło mi do głowy, że to złote już nie pasuje do takich szarych desek i żeby to też <laughs> wymienić. No, jeszcze będzie musiała Adam dociąć te właśnie listewki, pomalować je, bo to kupił je takie, wiecie, drewniane, a muszą być białe. No i tyle. Także mam nadzieję, że taki jesienny trochę filmik Wam się dzisiaj spodobał. Zdecydowanie czujemy już jesień. No. I oby jeszcze było trochę tych ciepłych dni. Mam nadzieję, że jeszcze ich będzie, że to będzie taka ładna jesień, a nie tylko deszczowa. Ale cieszę się, że w tym roku tak troszkę więcej tych ozdób jest, bo jakoś nigdy, nigdy właśnie na jesieni się tak nie skupiałam. Bardziej właśnie jak się Halloween zbliżał, to tam coś tam położyłam, jakąś dynkę. A tak to nic w sumie jesiennego nie było, tylko czekałam już na zimę. A teraz cieszymy się też jesienią. Także dziękuję, kochani, za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!